Cześć, siema, z tej strony Dejmi. Czekaj, gdzie ja jestem? Na jakim ja kanale jestem? Czekaj. Ty, jestem na kanale Zetkas.
Wow!
Um, będziemy dzisiaj nagrywać bedy. I ten, i proszę, proszę... Cześć, z kim ja tutaj gram? Ogólnie to tak, jeszcze...
Ma.
A, to ty! Czekaj, czekaj, kim ty jesteś? Bo nie pamiętam tak bardzo.
Jestem Yetinkarian.
A czekaj, dobra, to ty, dobra.
Członkiem D C.
Będziemy dzisiaj sobie grać w bedy. Do tego to będziemy jeszcze grać w bedy, a do tego to jeszcze ten. Na kanale, nowym kanale będziemy nagrywać i tak. Jak chcecie naszego Discorda, no to link w opisie, wszystko będzie tam. Tam będziecie mieć, przynajmniej powinniście mieć wszystko.
Okej.
Ale dobra, ja umarłem.
Nie no, debil. Ale co to Natalcia robi?
What?
Co?
Kolego, ta, nat ta natka jest, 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 jest super.
I ten, i zostawicie dla mnie łapkę, bo ten, bo nowy kanał i też mam swój kanał. To proszę. Dobra, dzięki. Dobra, dawaj na nich lecimy.
A to, to został tylko jeden, bo ja im będę z...
No.
On wyszedł.
Chłop, chłop się chowa. Jest u nas.
On ma jeszcze żelazny żelaka. Czterech ma soczyste jaja.
Smoke weed every day.
Ta natka.
Ja z drugiej strony.
Ej, aha, teraz Coxcraft może kurde mówić, kiedy ktoś ci zniszczy łóżko. Coxcraft teraz może mogłeś bardziej obudować brachu.
Chłop to Jesiak.
Chodź tu, chodź to świnko, chodź.
No i co kurde? Co kurde uciekasz? Ja z drugiej strony lecę.
Chodź tu świnko, chodź. E, nie, ta natka to nie była jakaś pro.
A. E ten. Dobra. Teraz tak, ludzie będą tam gdzieś.
Fireballa im wleciał. Albo jednak nie wiem. Tam jest, tam są czerwoni.
Dobra, hop and stone'a ma.
No to trzeba albo tnycy, albo musi się resztę dobudować. Bo mi zostało dwa wełny.
Weź przy okazji...
Ok.
Albo nie, zrobię to. Dobra.
A przeżyjesz?
Bed. Chłop D D.
A ty przeżyjesz?
No. Ja tutaj żyję.
A gdzie drugi? No to kupiłem.
Drugi sam nie wiem.
Drugi jest ten, na drugiej wyspie.
No.
Jeszcze na Wyspie Białych. A ja kupiłem T N T i Kill Off.
Haha.
To się najwyżej na inny team. Będę.
No, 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 użyję się na inne teamy.
Na przykład ludzie, którzy będą mieć osiem. Dobra, my jeszcze tą grę wygramy bez beda. Ups.
On...
Śmiesznie byłoby. Ja tutaj czekam na przeciwników następnych. Oho, chłop się sfajerkował.
Aura poleciał.
Chodź tutaj na górę.
A po co? Jak mi...
Dobra, chłop tam uciekł.
No, no dioksa poszedł po prostu.
Dobra, słuchaj, ja nie będę speed bridge'ować, bo nie chcę. Teraz my, złoci i żółci jesteśmy.
Czekaj, mam cztery dioksiki. To weźmy się do
To buduje ci się, mój panie. Heh.
Ha, teraz ja jestem tym panem.
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Panie Janie.
Nie, ja nie. Ej, co nie, bo obok na...
Chłop tu.
Ej, obok nas są złoci. Gdzie ty?
Ja tutaj już jestem na następnej. Chłop tam. Cyk. Chłop zrzucony. Szybki bed.
Ja mam T N T. Aha. Odsuń się, odsuń się, to ja w niego fire...
Buduje się do góry.
Odsuń się, to ja w niego fireballa cyk.
Dawaj.
A.
Dobra.
Dobra, czyli został tylko... Dobra, czyli tak naprawdę nas...
Żółty i złoty jeden.
Czyli teraz mamy największą przewagę.
Boże! Ale ze mnie...
Co odwaliłeś?
Nie pytaj. Nie zadawaj głupich pytań. Tam jest w następnej.
Widzę, widzę, widzę. On, on do nas idzie, on ma żelaznego miecza. Dobra, wiesz co, dla beki kupię hejsta.
A hejs akurat może się przydać.
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes.
Yes, sir.
Ale chłop się wywalił.
Sir.
Yes.
On przeżył.
No, przeżył, ale ten.
Ej! Ocie.
Swoimi fireballami.
Ej, te fireball zostały znerfione, czy co?
Dobra, ja, ja dedę, ale chłop ma mega mało H P.
Nie! Dobra, dead?
Dobra, powiem ci, gdzie jest ostatni.
Mów, gadaj.
Ostatni jest na diaksach pomiędzy zielonych i żółtych.
No to tu jestem. To ja jestem.
A dobra, to ty.
Ja. No, tak.
Chłop jest na złotach, na złotych.
U złotych jak już.
Chłop ma żelaka. Ehm, co chłop ma?
Też mam żelaka.
Yy, żelaka seta i ma a ten. Ma zenchantowany miecz.
Widzę go.
Yy, kill, yy, ten.
Widzę go.
Dawaj, zabijesz go. Uważaj. Dobra. S.
Jakiegoś Steve'ka?
G G.
S. Jakie G G S?
Dobra, a więc tak, witam w następnej rundzie.
Tą rundę też ci wykieruję.
Ignorujcie czat, proszę. Dziękuję. E, Słuchaj, ja mam tutaj bardzo fajną propozycję, bo wiesz, bo my tutaj mamy takie Squid Game'owe takie rzeczy, co nie? I tutaj można stawiać wełnę prawie wszędzie.
A, dobra, wiem, o co ci chodzi.
Tak. Wcale nie jest tak, że tak robiłem się z kolegą.
Dobra, leży jeden. Leży jeden. Drugi.
Słuchaj, to ja nam to będę chować wszystko.
Dobra, to ty to schowaj, ja będę na tych, tych gałganów.
Teraz akuszka akurat tam jest.
Oni nie ogar-, oni, oni nie ogarniają życia. W sumie ja też. Kurde, wełny nie mam.
Boże, lip.
No i nie, no i mnie zabił, zabił mnie, zabił mnie. Znaczy jeszcze nie zabił. Ale zabiję.
Wow!
On nam po prostu będzie wełnę na moście stawiać. Typowy gracz Coxcraft. Jednak... O!
A, bo to on!
Ta, tu jakiś bambol. Bambiczek.
Ja myślałem, że to ty po prostu.
Ta, ja, ja różowy, kurde.
No.
S. Bam, bambole, szambole, gryzą mi mamole. No i oni się, oni, oni nam będą, kurde, grifować most. Ten most jest nieestetyczny. Ja jestem aesthetic girl. Ja czuję dyskomfort z tym, iść na takim moście. Proszę mi go naprawić.
To se naprawi.
Ale ty mi masz naprawić, bo ja nie będę używać moich pięknych łapsk. Ym, ej, co to?
Nie mój problem.
Chłop postanowił stworzyć swoją własną jakąś taką dziwną wieżę Eiffla. Tylko że ona taka bardziej...
Właśnie krzywa jest.
No jak twój ryj. Właśnie tak, właśnie o to mi chodziło. Nie uciekaj mi!
Ale ja robię bardzo ciężkie parkury, kurde.
Ej, bo jest problem, bo jeszcze niebiescy do nas idą. No i niebiescy już są u nas. I chłop u mnie god, jakiegoś Godbridge'a takiego... Nie wiem, dziwnego.
Give me the pack and I might take that. She got a fat, I might take that.
Tak, no ja gram. No jeszcze, jeszcze kurde. Spokojnie mój Huang. Huang Admin. Ej, bo drugi jest jeszcze z naszym będzie Huang...
Kimchi.
Jung Admin. Jung Admin.
Aha.
Dobra, dobra, jesteśmy tragiczni w tą grę. Dobra, T N T Jump!
Moim reniferem. Będę cię ujeżdżać jak renifer.
Po, podgłoś się troszeczkę.
Będę cię ujeżdżać jak renifera.
Boże!
<laughs>
Czekaj, czternaście sekund muszę poczekać i następną rzecz będę mógł wysłać. Ty, bo czerwoni chyba idą, idą, a nie.
Spokojnie. Ja tu lecę na takich sąsiadów, których... Ocie panie, prawie zleciałem. Ocie panie, blok klacz, jestem, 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 jestem lepszy. Stronger, bigger, bigger, better.
Teraz stronger.
Leży. Dawaj, plecy mu. S.
S, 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 S.
Tak samo jest.
Nic na komputerze?
Ocie. Nie doskoczy, nie doskoczyłem. Mój bed. H S.
No co za chłop?
Dobra, lecimy na czerwonych.
Lecimy na wakacje, najlepsze w tym jest, że pieczemy sobą.
To nie ma wakacji.
What?
Babka najlepsza jest przez duże. Nie, jeszcze do, do... Jeszcze dostanę do domatyzacji, czy tam jak to się tam nazywa, nie pamiętam. Ile masz diamentów?
Tyle, ile masz I Q.
Aha, czyli minus dziesięć.
Tak. Jest, jest, jest.
Coś, czego my nie mamy. Czyli to jest na razie...
I Q?
Dobra, chopa zamordowałem.
Nie!
Morderstwo zieloni.
Spokojnie, to tylko gra. To tylko w Minecrafcie. Proszę YouTube, nie, nie wkurzaj się o mnie.
Morder... Ej, dlaczego ty mówisz, że to są żółci, a to są zieloni?
Bo nie, bo ten, bo nie widzę kolorów dobrze.
A, to daltonistą jesteś.
No.
George not found.
fastbridge kropka M P cztery. Odpalać fastbridge'a kropka M P cztery.
Odpalaj autoklikera i go autoklikera.
Czekaj, odpalam cheaty. Cyk, feather settings. Co mogę odpalić, co mi pocheatuje nic.
Light, Lightmatica.
Zapo- o, no Litematica, bo to ma autoplace'a.
Ej, ma, ej.
Ty, zapomniałem, nie mam na jeden siedem. Y... Chłop, co z jaksa ma?
No.
Chłop. Ej, kolego.
Ale, a jaki? Jak się bawi ten chłop?
Jak się bawisz? A, dobrze się bawi, mówi. Y, zielony. No i cyk. Dobra, wiem, czemu chłop wygrywa. Idę to naprawić.
Eee, e, e, e.
Nie.
E. Ej, pan Ping Pong jest problem.
Dej mi.
Ratuj mnie. Dej mi. Panie, ratuj mnie, utknąłem na środku.
Co ty tam robisz? Jak utknąłeś?
No patrz.
Dawaj, zabij go.
Tego, tego?
No.
No daj mi wełnę, no i nie da wełny. No i utkłem tu, bo wełny nie mam. No mam M i cztery diaksy, ratuj mnie.
Ale mordo, ja ci nawet pomóc nie mogę, bo zielony na nas leci.
No to niech nie leci, powiedz mu ładnie. On jest na inwizie?
Tak.
No i pobędzie.